Dzień dobry, mili Państwo, witam serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy na Wielkiej Kępie, słuchajcie, za Fordonem. To jest, są rozlewiska Wisły, słuchajcie, za mną jest Ostromecko. Bardzo fajne miejsce, pałac i tak dalej, więc zapraszam serdecznie, jeśli będziecie gdzieś tu w pobliżu, to z miłą chęcią. Słuchajcie, wyszliśmy dzisiaj znowu na zachód słońca, bo te chmury są ciekawe, ale nie wiem, czy one do końca nam wyświetlą, mili Państwo. Szedłem tutaj, byłem już o półtorej godziny temu, szedłem od strony właśnie mostu Fordońskiego szukać jakiegoś kadru i mi się wydaje, że to jest najlepszy kadr, który dzisiaj zrobimy. Jak widzicie, mili Państwo, no niestety czasem tak jest, czasem tak bywa, że się chodzi, szuka i tak dalej i niczego nie można znaleźć. Zresztą dobrze wiecie, znacie mnie, mili Państwo, że nawet w takich sytuacjach nie wolno nam się poddawać i trzeba szukać i działać, mili Państwo. Ja sobie tutaj będzie zwykły, płaski kadr, ale mam nadzieję, że chociaż, mili Państwo, na 14 mm, jak nam tutaj ładnie wyświeci to niebo, chyba że zrobimy zaraz panoramę, wiecie. Zresztą zobaczcie, teraz wam nagrywam, jak ten kadr wygląda. Mili Państwo, no jak widzicie, jest płasko. No to jest płaski teren, tak? Bardzo płaski teren. Ale jest widowiskowy, bo jest rzepak, jak zwykle, mili Państwo, i mamy różne takie ciekawe miejsca. Zobaczcie, tam mamy jakąś kępę, tylko że tam jest z górki znowu i niestety nie zrobimy żadnego zdjęcia. Tu za to mamy drzewo i tam w oddali, mili Państwo, teraz wam pokażę, tam jest Topola Mariańska, słuchajcie, pomnik przyrody, ale nie podejdziemy tam, bo są rozlewiska i w sumie musiałbym iść naokoło, a po skończonych zdjęciach muszę dojechać do domu i mam pół godziny na autobus. Faktycznie mam 6 minut drogi tutaj pieszo, ale muszę się spakować i tak dalej. Dobrze, mili Państwo. Skoro już tu jesteśmy, to przygotuję kadr i zrobimy panoramę. Ale wiecie co, chyba tym razem założymy filtr polaryzacyjny, bo te chmury są przepiękne. Tak, zrobimy panoramę, a tymczasem ja wcześniej zrobiłem timelapsa i zapraszam właśnie na niego teraz.
Dobrze, mili Państwo, nie będziemy zbytnio przedłużać. Teraz mam możliwość już ze statywem pokazania Wam, jak wygląda kadr. I teraz, mili Państwo, zobaczcie. Nie wiem, czy przetniemy go w ten sposób właśnie, czy zrobimy, podniesiemy go troszkę do góry. Mi się wydaje, że podniesiemy go troszkę do góry. Wyrównamy go sobie, jeśli chodzi o poziomicę. Dobrze. I zaczniemy od tej strony robić, mili Państwo. ISO 160, chmury są bardzo fajne. F9, 1/15 sekundy powinno wystarczyć. I, mili Państwo, ustawimy sobie, żeby było telefonem. Co ja gadam, mili Państwo, ja nie wiem, jakiś taki przejęty jestem, jeśli mam na nowo robić dla Was filmy. Musicie mi wybaczyć. I w 1/3 robimy zdjęcie. Troszkę nam jeszcze prześwietla te jasne miejsca, zatem sobie troszkę zmniejszymy czas naświetlania do jednej, niech będzie 1/25 sekundy i lecimy ze zdjęciem. Dobrze, jest ok, tak zostawmy. Jak to wygląda z ostrością? Jest super, dobrze. Teraz, mili Państwo, musimy obrócić nasz aparat niedużo. Gdzieś taki kawałeczek, żeby się nam, mili Państwo, zazębiło i robimy w tym samym miejscu ostrość na zdjęcie. A sprawdźmy, tutaj rzepak mamy z przodu. Tutaj zupełnie z przodu mamy rzepak. Sprawdźmy jego ostrość, żeby nam nie było potem, że jakiś problem. Nie, jest ok, dobrze. Mamy zdjęcie, zatem przestawiamy kawałeczek dalej. Mili Państwo, to jest fajny sposób na bardzo szeroką perspektywę, z tego względu, że no nie mam tak szerokiego obiektywu, tak? To jest 2,0, nie 2,0, razy 2 mnożymy przelicznik, bo to jest mikro 4 trzecie. I jak ja tutaj mam 14 mm, to mam 28. Nie jest to wąski obiektyw, tak? Aczkolwiek jakby było 14 mm, to by było coś pięknego, mili Państwo. Dobrze, obracamy dalej. I mi się wydaje, żeby to drzewo było też tak mniej więcej w centrum kadru. Jeszcze jedno zdjęcie sobie tu zrobimy. Wy akurat tego to widzicie i ustawimy ostrość na to drzewo. Dobrze.
Mili Państwo, można powiedzieć, że mamy panoramę, tak? Pokażę Wam, mili Państwo, jak to teraz wygląda na ekranie. Zobaczcie, to jest nasze pierwsze zdjęcie, nasze ostatnie, tak? I nasz kadr się tutaj gdzieś zatrzymuje. To nie będzie aż taka szeroka panorama, mili Państwo, ale jakaś tam będzie. Dobrze. Jeżeli, mili Państwo, to zdjęcie nadaje się do publikacji, to zapraszam na nie teraz. Mili <clears throat> Państwo, jest coś pięknego, gdyż na dronie, zresztą zobaczcie, przed chwilą właśnie zauważyłem, że jest szpara między górną warstwą chmur, a tam, gdzie słońce zachodzi. Jest 20:22, zaraz słońce będzie się chować nad horyzontem. Mili Państwo, ja mam teraz filtr polaryzacyjny założony i wiecie co, mili Państwo, wyświetla nam chmury. Wyświetla nam przepięknie.
To właśnie na czym chcieliśmy jest już na horyzoncie. Na horyzoncie już się pojawiają chmury. Mili Państwo, czerwone chmury. Zresztą zobaczcie, teraz Wam pokazuję tutaj. W tym miejscu, tu już się pojawiają czerwone chmury. Zaraz to niebo wyświetli. Mam nadzieję. Kurczę, szkoda, że nie mogę teraz timelapsa zrobić. Ale może kiedyś się uda. Zaczyna słońce wyświetlać. Bierzemy się za zdjęcie, mili Państwo. Nie ma co dużo ukrywać. Nie wiem, czy... O, taki kadr będzie fajny. Z Topolą Mariańską, słuchajcie. Po jednej stronie będziemy mieli te krzaki, po drugiej stronie Topolę Mariańską. I możemy już zacząć robić zdjęcia, mili Państwo. Włączymy sobie na 2 sekundy. Mamy wszystko ustawione tak, jak być powinno. I już się pojawiają kolory, mili Państwo. Ja się przestawię, mili Państwo, troszkę. O, dobrze, żeby Was lepiej widzieć. Już się pojawiają, mili Państwo, kolory. Zaraz przejdziemy do obiektywu i pokażę Wam, jak w tym momencie właśnie robię te zdjęcia, chociaż już się chowają. Poczekamy jeszcze chwilę. Poczekamy jeszcze chwilę, mili Państwo. Mam nadzieję, że te czerwienie nam wyświetlą, ale nie ma co na co czekać, słuchajcie. Przez cały czas robicie zdjęcia. Dobrze, <clears throat> już Was odwracam. Mili Państwo, spójrzcie na ten kadr. Czyż on nie jest cudowny? Czyż on nie jest cudowny, mili Państwo? Przez chwilę były czerwone chmury, ale już mi znikły. Szkoda. No szkoda, ale nic na to nie poradzimy. Będziemy chwilę jeszcze czekać. Wiecie, jak to jest? Przeważnie tuż za końcem tego nieba może mogą pojawić się chmury. Dobrze, ja będę trzaskał zdjęcia, mili Państwo. Może jednak coś nam wyświetli. Dół jest na razie ok. Jest ok. Zobaczmy zresztą. Jest ostro. ISO 160, także tu nie ma być, nie będzie żadnego problemu chyba, co? Też mi się wydaje tak. Dobrze, mili Państwo. Jeśli coś się wydarzy, to będziemy za chwilę. I niestety, mili Państwo, wychodzi na to, że mamy kolejny zachód słońca bez wyświetlenia. <laughs> No niestety. Jakiś froncik przyszedł. Na dronie to fajnie wyglądało. Zresztą, słuchajcie, zapraszam Was na to zdjęcie z drona teraz, bo zrobiłem jedno zdjęcie.
No, czyli jak zwykle, nie? Ale słuchajcie, jedna podstawowa zasada. Ja jeszcze tutaj, słuchajcie, trzepię zdjęcia. Jedna podstawowa zasada, mili Państwo. Wychodźcie. Wychodźcie, bo jak widzicie, poprzednio się też nie udało. Dzisiaj też nie wyświetliło. Jest 20, no wyświetlaj się, 29 po, za 20 minut mam autobus, także zaraz będę się zwijał, ale to już nie wyświetli. I mili Państwo, co mogę Wam powiedzieć? Wychodźcie. A wiecie dlaczego? Bo już miałem taki przypadek. Nie chciało mi się. Nie zapowiadało się ciekawie. I tak dalej. Mówię, a siedzę w domu. Dobra, wyszedłem na spacer, słuchajcie, z psem. I tak wyświetliło, że tak biłem się normalnie w myślach, starać się nie kląć, że nie poszedłem na te zdjęcia, że szok. Dlatego słuchajcie, bądźcie na miejscu, nawet gdy nic się nie uda, jak widzicie, drugi wypad z rzędu i się nie udało, ale mamy po pierwsze spacer, 5 km zrobiłem sobie z tamtej strony, tak, już mam ponad 24 tysiące kroków, także luz, nie? Po pierwsze spacer, świeże powietrze, natura, można się wyciszyć, mili Państwo, spokojnie i sobie myśleć o czym innym. Natura, zdobywamy nowe tereny, nowe doświadczenia i jesteśmy po prostu gdzieś tam. A chyba to jest najważniejsze, nie? A nie siedzieć w domu, można kopyto dostać, nie? Zresztą mam dwie dziewczyny w domu, to chyba wiem, nie? Ale mi się sięgnie. <laughs> Dobrze, mili Państwo, ja się zawijam, bo mi autobus ucieknie ostatni z tego rejonu i widzimy się na kolejnym filmie. Do zobaczenia!